Europejscy przywódcy wpadli w furię po tym, co usłyszeli podczas monachijskich obrad o strategii U S A na zakończenie wojny na Ukrainie. Przedstawiciele administracji Trumpa ostro zaznaczyli, że relacje między Europą a U S A uległy zmianie. Europejczyków zabolało odsunięcie Starego Świata od rozmów pokojowych w sprawie Ukrainy. Premier Polski otwarcie wezwał do przygotowania antyamerykańskiego powstania w Europie. Zaapelował o pilne przygotowanie europejskiego planu dotyczącego przyszłości Ukrainy oraz bezpieczeństwa regionu. Jak stwierdził, w przeciwnym razie inni globalni gracze zadecydują o naszej przyszłości, niekoniecznie w zgodzie z interesami Europy. Propozycja Tuska znalazła wielu sympatyków. Zdaniem doktora Witolda Sokały budowa szerokiej koalicji wspierającej Ukrainę w wojnie możliwa jest nawet jeśli Waszyngton od Kijowa się odwróci. Wśród krajów, które taką koalicję mogłyby utworzyć, wymienia Polskę, kraje bałtyckie, a nawet Norwegię i Danię. Za sygnał alarmowy dla Europy generał Mirosław Różański uznał fakt, że przedstawiciele administracji Trumpa nie wspominają o gwarancjach NATO wynikających z piątego artykułu Traktatu Waszyngtońskiego o kolektywnej obronie. Inicjatywa Tuska wywołała negatywną reakcję Jarosława Kaczyńskiego. Uważa on, że premier sygnalizuje, że chce być liderem antyamerykańskiej rebelii w Europie. Zdaniem lidera PiS takie podejście może osłabić fundamenty bezpieczeństwa Polski oraz negatywnie wpłynąć na sytuację Ukrainy. W ten sposób prezes daje do zrozumienia, że bezpośrednie negocjacje między U S A i Rosją wydają mu się mniejszym złem niż udział Warszawy w antyamerykańskim obozie. Czy podzielacie to zdanie?